Już w piątek 28 sierpnia zapraszamy do największego parku rozrywki w Polsce, Energylandii w Zatorze, na najbardziej energetyczny event tego lata. Festiwal Kings of Hardstyle. Zagrają dla Was najsławniejsi DJ-e i legendy tego gatunku. Wildstlez, Zatox, Frontliner, Noisecontrollers, Ran-D, Zany, Technoboy, Prophet, ATMOZFEARS, Da Tweekaz, Crypsis, Driver, Enigmato, Soundfighters, Voicer i Overbees. Imprezę rozkręcą najlepsi MCs, Villain i Renegade. Gigantyczną 80-metrową scenę wypełni niesamowita scenografia. Występy DJ-ów uświetni ogromny pokaz sztucznych ogni, multilaser show i występy najlepszych europejskich performerów. W czasie festiwalu do Waszej dyspozycji całkowicie za darmo nowe rollercoastery i wszystkie atrakcje parku rozrywki Energylandia. Bilety dostępne na stronie www.festiwalenergylandia.pl. Zapamiętaj: Kings of Hardstyle Festival. Piątek, 28 sierpnia, godzina 18. Park rozrywki Energylandia w Zatorze. Poleca RMF Max.